Cześć kochani, tu Magda. Dzisiaj przychodzę do Was z szybkim tutorialem na walentynkowe pudełko od Goatbox. Pudełko jest czerwone z wycięciem w kształcie serduszka, a wycięcie to zamienię przy pomocy tekturki z Tekturkowo na shaker. Najpierw złożę sobie dno mojego pudełeczka, do którego ozdobienia wykorzystam jeszcze widoczne tutaj z boku papiery od Mintay Papers z kolekcji Glamrock. Wykorzystam dwa arkusze z bloczku 15 na 15, przycięte na 14 i 14,5 cm w kwadrat. Do ozdobienia dna mojego pudełeczka wykorzystam ten arkusz z motywem bandamy. Serduszko z Tekturkowo wcześniej pokryłam Enamel Actions z Rangera. Teraz dokładnie docinam folię. Musi to być zrobione bardzo dokładnie, żeby elementy shakera nigdzie nam nie uciekły. I tak samo dokładnie musi być ten brzeg tekturki pokryty klejem, tak żeby folia równo była przyklejona i nigdzie nie odstawała. Serduszko z Tekturkowo fajnie wpasowało się kształtem w ten otwór. Dzięki temu, że jest ciut większe, mamy pewność, że nie powstaną żadne dziurki, przez które mogą nam uciec cekiny. Od spodu tworzę sobie samego shakera z dwóch odpadów po takich właśnie tekturkach, jak mamy na wierzchu. Sklejam je ze sobą I po prostu przyklejam do wieczka od spodu. Dzięki temu, że kształt tego serduszka jest właściwie idealny, tak jak otwór, to wiemy, że cekiny nie będą się nam nigdzie chować czy znikać po bokach. Oprócz tego w kwadratowym papierze odrysowuję sobie kształt otworu, który będę wycinać. Papier ten wkleję od spodu, żeby zakryć tekturki z shakera.
W każdym rogu pudełka od spodu umieściłam podwójne kawałki birmaty. Nakleiłam też szybkę na serduszka shakerowe. Ta szybka jest trochę za duża, ale wszystkie te elementy będą razem dobrze podtrzymywać papier, który będzie tutaj wklejony, tak żeby odpowiednio zakryć tą konstrukcję. Te serduszko powinno być wycięte w papierze po wewnętrznej krawędzi, tak jakby odbitego ołówka. Ja zrobiłam to trochę za głęboko, więc potem musiałam delikatnie brzegi zatuszować markerem. Z wierzchu serduszko pokrywam jeszcze emalią tak, żeby było wrażenie, że jest takie wtopione w pudełko. Miało mieć taki męski, trochę niechlujny charakter. Jeszcze tylko kilka ciepłych słów ekspresowo zawiniętych w małe ruloniki. I tak oto walentynka prawie gotowa. Jeszcze tylko napis i można ją wręczyć drugiej połówce.